Ostatnio wybuchła afera związana z napływem taniego zboża z Ukrainy do Polski, która spowodowała kryzys naszego rolnictwa. Paradoksalnie, czy może to być jednak dobra informacja dla naszego rządu? Spójrzmy, z jakim problemem spotykają się w tym momencie wszyscy Polacy. To jest przede wszystkim najwyższa inflacja od lat. Okazuje się, że Polskę zalewa nie tylko tanie zboże, ale też przetwory, mrożonki, owoce i innego rodzaju żywność z Ukrainy. I teraz skoro przyjeżdża do nas tani towar, to wpływa to na obniżenie inflacji. Jeszcze w lutym wskaźnik inflacji był na poziomie 18,4%. W kwietniu już osiągnął poziom 14,7%. Jeżeli spojrzymy na samą żywność, to w marcu wskaźnik wzrostu cen żywności był na poziomie 24%, a teraz spadł poniżej 20%. Idźmy dalej. 4 dni temu członek Rady Polityki Pieniężnej Ireneusz Dąbrowski stwierdził, że w tym tempie spadająca inflacja może osiągnąć poziom już poniżej 10% po wakacjach, a to otwiera przestrzeń do obniżek stóp procentowych. Czyżbyśmy mieli zobaczyć pierwsze obniżki jeszcze przed wyborami?